Rozdział 7. Pod wieczór mgła podeszła w dolinę. Zalała górskie roztocza mętnymi falami, a świat, do tej pory szeroki i pogodny, skurczył się i sposępniał. Bukowy cały dzień kluczył po stokach otaczających Chochołowską, krył się w najgłębszych lasach, szedł najtrudniejszymi szlakami, byle nie natknąć się na Niemców. Wiedział, że Lemke zaalarmował cały zakopiański garnizon, a Niemcy przeczesują okolice. Kilka razy ujrzał ich z daleka, ale zawsze umknął im w porę. Kiedy spostrzegł, że mgła zatapia góry, odetchnął z ulgą. We mgle zawsze trudniej znaleźć uciekiniera. Teraz zbliżał się do szałasów na hali Przysłop. Był tak wyczerpany i głodny, że słaniał się na nogach, a jednak starczyło mu jeszcze sił, by dowlec się do znajomego szałasu i rzucić się na wiąchę zdeptanego siana. W tym samym czasie na polanie pod Palenicą, wierchem wznoszącym się lesistą kopułą nad kościeliskiem, trzej mężczyźni siedzieli przy małej watrze. Rudy, barczysty chłop i ten drugi, chudy, czarny, odziany w futro z bobrowym kołnierzem, odsunęli się od trzeciego, który dopiero 2 dni temu przyłączył się do nich. Z zawiścią spoglądali na karabin, który tamten przezornie trzymał na kolanach. Umówili się, że odbiorą mu go tej nocy. Bez broni nie mogli dłużej błąkać się po górach. Ten trzeci, śniady cygan o gęstej, czarnej czuprynie, zdawał się nie zwracać na nich uwagi. Przysunął do siebie obszarpany stary plecak. Wyjął zeń owinięte w kawałek worka skrzypce. Odwijał je wolno. Potem zaczął stroić. Przestań, powiedział Ryży stłumionym głosem. Cygan nawet na niego nie spojrzał. Przejechał jeszcze raz smykiem, wydobywając ze skrzypiec żałosne tony. Po chwili zaczął grać na madziarską nutę. Mówię ci, przestań! Głos Ryżego zabrzmiał ponuro i ostrzegawczo. Cygan znieruchomiał. Błyszczące dziwnym blaskiem oczy skierował na Ryżego. A co ci? Nie słyszałeś w południe strzałów? Cygan wzruszył ramionami. Mało to razy strzelają. Tamten łypnął groźnie mętnymi oczami. Mówię ci, przestań, bo ci te skrzypce rozłupię. Cygan uśmiechnął się dziwnie, jeszcze raz wzruszył ramionami i niechętnie odłożył skrzypce. Ten drugi, chudy, z oczami ostrymi jak u łasicy, wytarł wierzchem dłoni spieczone wargi. Teraz to nawet w górach nie ma spokoju, powiedział przeciągle. Pełno luda się kręci. Jak nie Niemcy, to partyzanci. Jak nie partyzanci, to Niemcy. Nawet Ruscy się zjawili. Rzucają ich na spadochronach. Pełno ich po słowackiej stronie.
Cygan uśmiechnął się blado i znów podniósł skrzypce. Ryży rzucił mu piorunujące spojrzenie. Ty, ile razy mam ci mówić? Co ci szkodzi? Smutno. A jak usłyszą, przyjdą, złapią, ładnie będziesz wyglądał. Nie i tak, wszystko jedno. Co to za życie, kiedy nawet zagrać nie można? Chudy poruszył się niespokojnie. Daj mu zagrać, Wacek. Co ci szkodzi? Powiedział stłumionym głosem i mrugnął porozumiewawczo. Ryży machnął z rezygnacją ręką. A niech gra. On i do piekła za skrzypcami pójdzie. W oczach cygana pojawił się jasny błysk. Chwycił skrzypce, przejechał dwa razy smykiem, potem przymknął w rozmarzeniu oczy i zaczął grać cicho. Tak cicho, że ledwie powietrze zadrgało. Wtedy chudy podniósł się. Zgarnął przydługie poły futra, mocniej przepasał się surowym rzemieniem i udał, że się oddala, ale kiedy przechodził obok cygana, błyskawicznym ruchem schylił się, chwycił za lufę i porwał mu karabin z kolan. Cygan wstał jak pchnięty sprężyną. Co robisz? Zawołał zdławionym głosem. Chudy cofnął się o dwa kroki, uniósł lufę karabinu. Tobie przecie niepotrzebny, zażartował wisielczo. Oddaj! Nam się bardziej przyda, rzucił z boku Ryży i roześmiał się chrapliwie. Chudy zrepetował broń. Po co ci karabin? Starczą ci skrzypce. Na karabinie nie będziesz grał. Oddaj! Krzyknął cygan załamującym się głosem. Ryży pokiwał kudłatą głową. Nie szarp się. I tak zostaniesz z nami. Jaka to różnica, czy ty go będziesz miał, czy my? Cygan cofnął się, zacisnął pięści, jak gdyby gotował się do ataku, ale ujrzawszy skierowaną w jego stronę lufę, opuścił bezradnie ręce. Tacy koledzy, splunął. Nie zostanę z wami! Nie zostanę! W oczach chudego pojawił się błysk gniewu. Jak nie zostaniesz, to zmiataj! I to już! Przyciągnął do siebie kolbę, a lufę podniósł na wysokość jego głowy. Nie zostanę, wyszeptał cygan. Schylił się po leżący przy ognisku plecak, wrzucił do środka skrzypce i złapawszy plecak za rzemienie, zaczął się cofać, nie spuszczając z oczu chudego. Kiedy był już wśród pni drzew, splunął jeszcze raz i zawołał: Nie zostanę! A wy i tak zadyndacie na szubienicy. Ryży schylił się. Ze zlodowaciałego śniegu wyrwał płaski kamień. Cisnął go w stronę cygana, lecz jego już nie było widać. Zniknął w gęstej smerczynie. Ryży wrócił do ogniska, spojrzał w stronę chudego. Ten uśmiechnął się szeroko, ujął karabin w obie ręce i cisnął kamratowi. Ryży złapał go w locie. Chwilę przyglądał mu się z uwagą, potem chlasnął dłonią w kolbę. W porządku, powiedział. Teraz możemy tam iść.
Była to nędzna szopa, w której latem składano siano. Stała pod samym lasem, a do najbliższego przysiółka, Roztok, trzeba było iść pół godziny. Gładczanka przeniosła się do niej jesienią, kiedy Niemcy spalili jej dom w Kajsówce. Oszalowała deskami ściany, przegrodziła szopę. Z jednej strony przegrody umieściła krowę i dwie owce, a z drugiej zrobiła palenisko. Mąż jej, Wojtek Gładczan, od lat już był w partyzantce. Z matką został tylko 11-letni syn Maciek. Mieli nadzieję, że przetrwają tu do końca wojny. Pod paleniskiem trzaskały wesołe, smolne bierwiona. Maciek usiadł na zydlu, wyciągnął przed siebie dłonie, grzał je w łagodnym cieple bijącym od ogniska. Na blasze syczała woda. Kobieta ugniatała na desce ciężkie jak glina ciasto. Naraz gdzieś wysoko, w mglistym powietrzu ponad szopą odezwał się przeciągły wisk, niby brzęczenie komara. Maciek uniósł głowę. Słyszeliście, mamo? Znowu lecą. Co ci ta leci? Dyć samoloty. Podobno Ruscy broń zrzucają po słowackiej stronie. Skąd wiesz? A dyć mówili, że na granicy pod Hurchocim Wierchem chłopi spadochron znaleźli i całą skrzynię amunicji. Kobieta westchnęła. Lepiej by spyrkę zrzucili albo kiełbasę. Chłopiec roześmiał się głośno. No wej, lepiej by było. A rano chłopcy pod Krajsówką widzieli cały oddział naszych. Podobno pod Czarnym Dunajcem Niemców rozbili. Urwał nagle, gdyż w tej samej chwili ktoś mocno załomotał we drzwi. Kobieta znieruchomiała w trwożnym oczekiwaniu. Chłopiec wstał, ostrożnie podszedł do drzwi. Nie otwieraj! Krzyknęła przerażona. Drobnymi krokami podbiegła pod drzwi. Po drodze wycierała oblepione ciastem dłonie. Po chwili całe drzwi zadygotały, zapiszczały w zawiasach. Ktoś walił w deski kolbą. Kto tam? Zawołała zdławionym głosem. Swoi, swoi, otwierać! Odezwał się za drzwiami męski, niski głos. Nikogo nie wpuszczę! Odkrzyknęła. Podparła drzwi ramieniem, jak gdyby chciała przygotować się do odparcia ataku. My od waszego męża, z oddziału. Kobieta zamieniła z chłopcem porozumiewawcze spojrzenie. Wpuśćcie, mamo, to taty, wyszeptał Maciek. Nie wpuszczę, powiedziała twardo, niech przyjdą za dnia. A potem zawołała w stronę drzwi. Za dnia przyjdźcie!
Mamy ważne wiadomości, odezwał się drugi głos, wyższy i nieco piskliwy. Chłopiec spojrzał błagalnie. Puśćcie ich! Przeżegnała się pospiesznie. Wolno odsunęła zasuwę. Ktoś pchnął drzwi i nagle w bijącym od naftowej lampy świetle ukazali się ci dwaj. Jeden ryży, w niemieckim skórzanym płaszczu, drugi ciemny, w futrze z kołnierzem nastawionym wysoko na uszy. Wtoczyli się, niosąc ze sobą chłodny powiew wieczoru i zastały odór potu zmieszany z zapachem machorki. Obaj byli zmordowani, wynędzniali, a z ich oczu biło coś groźnego. Kobieta wydała stłumiony okrzyk. Trwożnie spojrzała na tkwiący w dłoniach ryżego karabin. Chłopiec cofnął się do paleniska. Nie bójcie się, powiedział Ryży stłumionym głosem. Ten w futrze zatrzasnął za sobą drzwi. Rozejrzał się przymrużonymi oczyma, a gdy stwierdził, że prócz tych dwojga nikogo nie ma w szopie, zapytał. Nie widzieliście tu w okolicy Niemców? Nie, wyszeptała kobieta, cofając się pod ścianę. A innych tu nie było? Kobieta opanowała pierwszy atak lęku, wyprostowała się, rzuciła niemal wyzywająco. A co wy się tak dopytujecie? Radziłabym wam uciekać, bo tu nieraz patrole zachodzą. Mówcie, co macie do powiedzenia i... Spokojnie, przerwał jej Ryży. Chłopiec przez cały czas przypatrywał się im szeroko rozwartymi oczami. Teraz podszedł do matki. A co z tatą? Ryży uśmiechnął się kpiąco. Zdrów, nic mu nie będzie. Kobieta żachnęła się gniewnie. Jej piękne, ciemne oczy błysnęły jak u osaczonej kocicy. Mówiliście, że od męża, ale widzę, nie tak ostro! Krzyknął Ryży. Jeszcze raz z uwagą rozejrzał się po kątach. Potem rzucił już łagodniej. Nie bójcie się. Chcemy z wami spokojnie pogadać. To mówcie, czego chcecie. Nic wielkiego. Trochę żarcia, chleba, spyrki, sera. Nie mam, powiedziała twardo. Wszystko już inni zabrali. Ten w futrze uśmiechnął się kpiąco. Poszukaj, to może coś się znajdzie. Kobieta chwyciła mocno chłopca za ramię, przygarnęła go do siebie. Źleście trafili. U mnie bieda. Bieda, uśmiechnął się niemrawo Ryży. U nas jeszcze większa. Ale ja do was po prośbie nie przychodzę. Ryży spojrzał ponuro spod krzaczastych brwi. My nie po prośbie. A chudy dodał z boku. Coście taka niegościnna.
Podciągając opadające do kostek futro, zbliżył się drobnymi krokami do stojącego w kącie, przykrytego białą łoktusą cebrzyka. A to co? Zapytał z chytrym uśmieszkiem. Kobieta rzuciła się w jego stronę, zabiegła mu drogę. Wszystkiego mi nie zabierzecie! Odtrącił ją jednym pchnięciem i zdarł z cebrzyka łoktusę. Na wierzchu cebrzyka była drewniana pokrywa przyciśnięta sporym kamieniem. Chudy chciał odsunąć kamień, lecz kobieta natarła na niego, chwyciła go za bobrowy kołnierz i chciała odciągnąć, lecz w tej samej chwili Ryży krzyknął głosem nieznoszącym sprzeciwu. Stój! Usłyszała, że repetuje karabin. Cofnęła się. Oparła plecami o ścianę i zawołała jękliwie. Strzelajcie, psie krwie, strzelajcie! Chudy poprawił bobrowy kołnierz. Po co tyle krzyku o trochę bryndzy? Możemy się podzielić. Zacisnęła zęby. Zawołała w straszliwym gniewie. Nie dam! Nie zabierzecie mi wszystkiego! Chudy doskoczył do niej, chwycił ją w pół. Zaczęli się szamotać. Kobieta jęknęła głucho i przeciągle, jak ranne zwierzę. Chłopiec zapłakał, rzucił się na chudego i jął go okładać pięściami. Ten kopnął go. Objął mocniej kobietę, rozwartą dłonią zasłonił jej usta. Nie krzycz, głupia, nie krzycz! Oczy masz złe, ale ładne, cholernie ładne i ogniste. Odepchnęła go. Wymknęła się z uścisku, a kiedy zobaczyła skaczącego z zaciśniętymi pięściami chłopca, chwyciła go za przegub ręki i odciągnęła. Potem spojrzenie jej spoczęło na karabinie. Ryży stał o trzy kroki, broń trzymał gotową do strzału. W jego przymrużonych oczach czaiło się okrucieństwo. No a co? Powiedział przeciągle. Na co czekasz? Kobieta ogarnęła się. Wepchnęła pod spódnicę rozerwaną bluzkę. O oczy wam chyba nie chodzi, powiedziała zgryźliwie. W jej źrenicach pojawił się nowy błysk, wyrażający kobiecą przebiegłość. Podeszła bliżej paleniska. Jakżeście głodni, to zaraz uwarzę zacierek. Trzeba było tak od razu, uśmiechnął się chudy. Ładnaś i nie taka głupia. Wzruszyła ramionami. A wy od razu z karabinem. Podeszła wolno do paleniska. Ryży ruszył za nią. Jego ogromny cień przesłonił połowę izby. Kobieta nachyliła się nad kociołkiem, zerknęła za siebie. Widziała jego płaską, opuchniętą, osypaną rudym zarostem twarz i małe, wodniste oczy. Udała, że przesuwa kociołek na środek paleniska. Naraz złapała kociołek, chlusnęła wrzącą wodą prosto w twarz Ryżemu. Ten jęknął, zasłonił oczy ramieniem. Karabin wypadł mu z rąk, głucho uderzył o spróchniałe deski podłogi. Chudy rzucił się po karabin, lecz zanim go dosięgnął, otrzymał straszliwy cios rozpalonym kociołkiem w głowę. Miękko osunął się na ziemię.
Kobieta chwyciła chłopca za rękę, pociągnęła za sobą i biegiem dopadła drzwi. Pchnęła je. Nie obejrzawszy się, wybiegła z szopy. Chudy ocknął się z zamroczenia. Uniósł się na klęczki, zobaczył leżący na podłodze karabin. Chwycił go, wstał i chwiejnym krokiem ruszył do drzwi. Na dworze było mglisto. W dali majaczyły osnute przędzą mroku drzewa, a bliżej wydeptana ścieżka ciemniejszym szlakiem biegła przez szarzyznę śnieżnego pola. I ziąb szedł od lasu. Na ścieżce nikogo już nie było. Odwrócił się. Jego kamrat stał plecami oparty o ścianę. Zgiętym ramieniem osłaniał poparzoną twarz. Jęczał. A kiedy usłyszał kroki i odsłonił twarz, Chudy aż krzyknął z wrażenia. Twarz była czerwona i opuchnięta. Oczy tonęły w fałdach nabrzmiałych powiek. „A to suka!” wyszeptał Ryży przez zaciśnięte wargi. Nagle krew uderzyła mu gorącą falą do głowy i pociemniało w oczach od gniewu. Doskoczył do paleniska. Z wściekłością kopnął ułożoną na cegłach blachę. Blacha głucho uderzyła o ścianę, a przepalone cegły z łoskotem posypały się na podłogę. W ataku szału kopał bez opamiętania obmurowanie paleniska, a potem butem rozgarnął dogasający żar. Węgle z sykiem potoczyły się na podłogę. Chudy splunął wściekle i nagle zawołał. „Uciekamy, Wacek!” Chwycił kamrata pod ramię i pociągnął ku drzwiom. Kiedy wychodzili z szopy, płomienie ogarniały już podłogę.